Cześć, witam Was na kanale Forest Man Bushcraft. W dzisiejszym materiale chciałem Wam zaprezentować, w jaki sposób uzbroić tą oto pochodnię w sznurek, za pomocą którego będziemy mogli rozpalić ogień w bardzo szybki sposób. Będzie to z rozpałka mechaniczna. Sznurek będzie sobie wisiał jak w lampce nocnej i wystarczy, że po prostu za niego pociągniemy i będzie nam płonąć ogień. To ma na celu zapewnić nam błyskawiczny dostęp do ognia w trakcie, gdy zmarzniemy, gdy czujemy się w nocy niepewnie, gdy potrzebujemy w tej chwili mieć światło lub, lub ten ogień, o którym wspomniałem. Tak więc do dzieła, do rzeczy. Będziemy potrzebowali zapałki, w zasadzie całe zapałki lub połówki lub same główki. Zaraz jeszcze zobaczymy, w jaki sposób nam to wyjdzie. I kawałek draski. Draskę oddzielamy od reszty kartonu. Ma być osobno. Mamy również zapałki. Będziemy potrzebowali sznurek lub taśmę izolacyjną, żeby łatwiej było nam rozpalić tą pochodnię. Oprócz tego, że nasączę ją rozpałką do grilla. Sorry, to ma być szybkie i skuteczne. Użyję też damskich plastrów czy czegoś do depilacji. Jest wosk, jest papier, będzie się fajnie palić. Ogólnie gdybyśmy chcieli, żeby taka pochodnia nam wytrzymała całą noc, powinniśmy najpierw rdzeń nasączyć jakimś alkoholem, spirytusem, denaturatem lub taką rozpałką do grilla, a z zewnątrz powinniśmy nasączyć ją parafiną. I wtedy da nam to taki efekt, że rozpalimy to błyskawicznie, a do tego będziemy mogli cieszyć się kilkugodzinnym ogniem od trzech do sześciu godzin, nawet w zależności od tego, ile damy materiału, jak to będzie nasączone i tak dalej. Więc do dzieła. Więc zaczynamy od sznurka. Mamy sznurek, będziemy potrzebowali powiedzmy około pół metra tego sznurka. Mamy taśmę izolacyjną i draskę. Najpierw musimy zabezpieczyć draskę, troszeczkę musimy ją wzmocnić, naklejając na jej plecy taśmę izolacyjną. Ona spowoduje to, że gdy będziemy ciągnęli za ten sznurek, a to będzie złożone w pół, tu przewleczemy sznurek, pociągniemy, że to nam się po prostu nie rozleci, że, że w jakiś sposób sznurek nam nie przerwie tego naszego, nazwijmy to, mechanizmu na pół. Więc damy jeszcze jedną dla pewności. Im więcej, tym lepiej, ale bez przesady. Mamy dwie. Tniemy kawałek sznurka, a niech będzie metr na bogato. Złożymy go na pół. W tym momencie dla pewności, żeby większa powierzchnia tego sznurka była, w tym, była na tym zagięciu. I da nam to też pewien kąt. Tutaj będzie troszeczkę szerzej, gdy te zapałki, zaraz zobaczycie, będą dolegały z każdej strony. Będzie łatwiej to rozpalić. Zawiązujemy sznurek. Nie czepiamy się o sposób, o węzły i tak dalej. To ma po prostu być skuteczne. Ma to zadziałać. Przeplatamy w jakikolwiek sposób przez tą draskę.
I mamy troszeczkę ordynarnie wyglądającą część zapalającą lub inicjującą. Nazwijmy to fachowo, tak? W ten sposób. Gdy już mamy ten sznurek zwinięty, dobrze by było troszeczkę go skrócić, żeby taśmą nie złapać zapałek razem z draską. Więc działamy w sposób następujący. Uruchamiamy, uruchamiamy logikę i teraz tak, trzy zapałki z tej strony, powiedzmy trzy zapałki z drugiej strony. No oczywiście, że może ich być po cztery, może ich być po sześć, bez różnicy. Im więcej dam zapałek, tym większa szansa, że nam to wszystko ładnie zadziała. Tutaj na samym końcu, gdzie jest krawędź tego, tej draski, ta część jest najbardziej wypukła. Jeżeli damy główki zapałek troszeczkę nad tą część i ładnie to mocno zwiniemy, zwiążemy czy okleimy, to wtedy przy pociągnięciu to nam się zajara. Proste. Na logikę to musi być do góry nogami, dlatego że ciągniemy sznurek w dół, a nie w górę, tak? Przynajmniej takie jest założenie i tak nam będzie wygodniej. Pochodnia już była używana w ostatnim wideo z Wojtkiem z kanału Stary Znowu Polas, gdy zademonstrowaliśmy Wam, jak ten mechanizm działa. Za chwilę ją wygasiliśmy, ponieważ nie była nam tak naprawdę bardzo potrzebna, to było tylko do filmu. I dobra, słuchajcie, tutaj jest sznurek. Wystarczy pociągnąć, to ładnie jest przyształowane. Mam nadzieję, że dobrze to widać. Operator mówi, że dobrze widać. Tu jest przymocowane taśmą, te nóżki tych zapałek są przymocowane taśmą. Draska jest tutaj, pomiędzy draską są dwa razy zapałki, dwa rzędy zapałek. No i teraz potrzebujemy po prostu to nasączyć. Ale musimy to nasączyć w taki sposób, żeby nie zalać tych zapałek. Więc trzeba to zrobić w miarę kulturalnie. Bushcraftowa rozpałka. Chciałem użyć wcześniej tych plastrów do depilacji. Znalazłem u mojej żony w szafce, stare, nieużywane, ale stwierdziłem, że sobie zostawię do rozpalania ognia po prostu za pomocą krzesiwa. Jeszcze tego nie robiłem, podejrzewam, że bardzo fajnie złapie. Tak więc idziemy w miejsce, gdzie będzie troszeczkę więcej cienia, żeby bardziej był widoczny efekt rozpalenia. Mam nadzieję, że teraz dobrze widać. To jest nasz sznurek inicjujący. Za chwilę zmienię kadr, żebyście widzieli całą pochodnię, jak to wszystko ładnie się zajmie. I lecimy. Raz, dwa.
I tyle w temacie. Pochodnia się ładnie pali. W nocy oczywiście byłby bardziej spektakularny efekt, by nam ładnie rozświetliła wszystko. Jesteśmy w tej chwili pod naszą bazą wypadową, ponieważ tu jest więcej cienia, jeszcze jest dzień, więc chciałem, żeby było widać ten ogień, jak to działa. Jest to bardzo fajny sposób, bardzo fajny dla dzieci. Może nam to pomóc naprawdę, jeżeli biwakujemy z dzieckiem, dziecko się boi w nocy wyjść, nie ma latarki, potrzebuje się załatwić, wyjść tam poza obóz powiedzmy, to może sobie ciachnąć za sznurek. Oczywiście wcześniej pochodnie zostawiamy w miejscu bezpiecznym, które nie grozi żadnym pożarem, które będzie na tyle mocno wbite w ziemię, że dziecko tego nie przewróci, nie zniszczy, nie poparzy się. Oczywiście dzieci powinny być przeszkolone, uprzednio powinny być poinformowane, w jaki sposób to działa, jakie są zagrożenia. Tak więc dziecko trzeba poinstruować, ale pochodnia działa. Jak widać, działa świetnie. Jak widać, pochodnia się pali. Długo się nie będzie paliła, ponieważ, tak jak wcześniej wspomniałem, tekstyliów nie ma tutaj zbyt wiele. Nie nasączyłem ją odpowiednio, nie zrobiłem tego w taki sposób, w jaki zrobiłbym to, gdybym chciał ją sobie przygotować na całą noc. Na całą noc. Jest to tylko po to, żeby Wam zaprezentować, pokazać, w jaki sposób to działa, jakie jest to skuteczne, proste, szybkie. I tak naprawdę tutaj nie ma za dużo roboty, ani za dużo zabawy, żeby zainicjować taki ogień, żeby stworzyć ten mechanizm. On jest bardzo prosty. Można również użyć petardy, przedłużyć to sznurkiem i zrobić pułapkę potykową, czyli jeżeli ktoś przejdzie przez sznurek, no to wybuchnie i nas poinformuje, że intruza mamy w obozie. Na którymś z moich filmów znajdziecie dokładnie, jak to działa, jak przez te pułapki przechodzę, jak one wybuchają, jaki jest to efekt, jakie jest to wow dla osoby, która się tego nie spodziewa i w jak skuteczny sposób jest w stanie to poinformować mnie, że ktoś się zbliża. Mi to daje czas na reakcję, żeby się pozbierać, sprawdzić, kto idzie, a osobie, która przejdzie przez ten sznurek i zainicjuje to, ten wybuch, zabierze to troszeczkę czasu, bo będzie ta osoba zdezorientowana, będzie się bała poczynić kolejne kroki, bo nie wiadomo, czy dalej nie ma kolejnych pułapek i taka osoba się zacznie przez jakiś czas zastanawiać lub nawet się odezwie. Właśnie dotarliśmy do końca tego materiału, mam nadzieję, że Wam się podobało. Proszę zostawcie tego suba, lajka, dajcie jakiś komentarz. W komentarzu proszę napiszcie, co o tym myślicie, czy macie jakieś fajne po- pomysły. Chętnie zrealizuję Wasze pomysły, które będą legalne przede wszystkim, pirotechniczne, taktyczne, bushcraftowe, survivalowe, whatever. Dużo mi to pomoże, będę wtedy wiedział, z jaką częścią widowni mam kontakt, kto mnie ogląda, będzie mi łatwiej dobrać content do Waszych zainteresowań i Waszych potrzeb, co przyda się mi i w przyszłości Wam. Będę mieć jeszcze różne fajne pomysły odnośnie pirotechniki, odnośnie przetrwania, odnośnie bushcraftu, w jaki sposób użyć jakieś stare materiały z domu, chemię, cokolwiek do rozpalania ognia, do tworzenia dymu, jeżeli będziemy w jakiejś sytuacji, gdzie będziemy musieli nadać sygnał dźwiękowy lub, lub dymny, tak? Tak więc zapraszam do następnego filmu, pozostawiajcie lajki, do zobaczenia.